Dzień dobry drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu jesteśmy w terenie, szukamy dziwnych zwierzątek na polskiej ziemi i co więcej, pierwszy raz chyba na takiej wycieczce nie jestem sam, bo jest tam ten typ, czyli Bartek, z którym prowadzę wystawę zwierząt egzotycznych Oh My God. Ale zanim zaczniemy wycieczkę, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Was na kolejną zooegzotykę, która odbędzie się już trzynastego kwietnia w niedzielę w Łodzi. Link do biletów i wydarzenia zostawiam Wam w opisie pod filmem. I powiedz mi, Bartku, co znaleźliśmy?
Znaleźliśmy żabę i stwierdziliśmy jako dwóch profesjonalistów, że chyba to żaba trawna.
Nie mamy pojęcia, co to jest za żaba. O, skacze. To czekajcie, ja wam ją nagram. Ty teraz mi nie uciekaj. No czajcie, jaka słodzina. Cóż, ewidentnie jest to żaba. Jaka żaba? Nie mam pojęcia, ale jest ładna. A tam jeszcze jest kupa. O, też zrobię zbliżenie. O mygy, ale śmieszne.
Ciekawe, czy to będzie słychać.
Myślę, że tak. Super żabka odhaczona, mamy do przejścia jeszcze pewnie z parę kilometrów, jak tam patrzyłem na mapie. Um, jak coś ciekawego się trafi, no to w ogóle przed chwilą widzieliśmy chyba kunę, bo to albo wiewiórkę na sterydach, bo to było za wielkie na wiewiórkę.
No, za duże.
Ale mogła być kuna faktycznie. Piękny teren swoją drogą, serio, tu jest tak ładnie. Celem dzisiejszego odcinka jest zasadniczo znalezienie padalca, ewentualnie zaskrońca. Jakby się trafiła żmija, bo ponoć już są, no to też by było super, ale to wiecie, wszystko wyjdzie w praniu. O, pan Trzmiel się mną mocno zainteresował. Dobra, odsuńmy to, zobaczymy, co się stanie. Wow, ej, znalazłem coś. Znalazłem coś, znalazłem coś, znalazłem coś. Słuchajcie, czekajcie, tylko podejdę bliżej. Oh shit. Mamy pierwszego biegacza, który zawitał naszą wiosnę. Co to jest za gatunek? Dobra, już go widzicie. Moi drodzy, to jest chrząszcz z rodziny biegaczowatych. Trochę jaśniej zrobię. Z tego co widzę, zimujący. Żywy? Żywy.
Znalazłeś?
Ech, biegacza. Dobra, już, już wiem co to jest. To jest Carabus o Jezus, już się schował. Chodź, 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 chodź. Teraz samiec czy samica? No pokaż się, no Jezu. Już cię nie chcę skrzywdzić. Eee, samica. Bardzo ładna samica, Carabus hortensis, czyli biegacz ogrodowy. Tak dobrze myślę, tu zaraz obok jest w ogóle kolonia mrówek, dość potężna. No, a ten biegacz sobie tutaj zimuje i już mnie opryskał i już mi ręce śmierdzą. Jest tragedia. O Jezus. O, o.
Dlatego ci dałem rękawiczki.
Obrzydlistwo. No a tam rękawiczki, co będę rękawiczki. W każdym razie jest to gatunek chroniony. Nie pamiętam, czy ściśle, czy częściowo. No, ale bardzo ładny. Ale tutaj mrówków jest i to pewnie jakieś te fest gryzące.
Wsadź paluchę, to sprawdzisz.
No i lepiej nie. Bartek znowu prawie zdeptał żabę. Znaczy może nie tyle żabę, co w tym przypadku ropuchę. Fajniutka, ale czonk. Elegancka. <laughs> Jak leci w ogóle. No, żabek jest dużo tutaj. Siedzą raz, dwa, trzy sztuki.
A z pięć już zeskoczyło.
Jak nie więcej.
No.
No. Jak widzimy, trzmiele też już się przebudziły. Mamy pięknego trzmiela. Słuchajcie, znalazłem przepięknego chrząszcza. Tylko teraz pytanie, czy on mi nie spyli? No dobra. Jest, tylko że wy to nie za wiele widzicie. Jest w centrum kadru, muszę wyjąć makro. Abstrahując już od chrząszcza, to tutaj łazi mi... O nie, zgubiłem. Gdzie to jest? Przedziwne roztocze.
Chcę zobaczyć.
Ale teraz się tutaj schowało, zaraz wyjdzie. O, jest. Widzicie? No, co za dziwo w ogóle. O, dobra, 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 dobra. Widzę, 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 widzę. Jest. Jest, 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 jest. Ha. Mega ciekawe. No, a chrząszczyk też jest. Chrząszczyk jest... Yy, gdzie jest chrząszcz? O nie, zaczął się ruszać niedobrze. Nawiał, a roztocze się nagrało. No dobra, trudno. Znowu coś ciekawego się trafiło. Tym razem jest to ścierwojad, brzydko mówiąc, czyli chrząszcz, który żywi się martwymi zwierzętami. Bardzo ładny swoją drogą i te chrząszcze niesamowicie śmierdzą. O, już sobie poleciał. Nie, czekaj, gdzie on jest? O, jest. Ścierwojad, czyli innymi słowy nekrofag. No, może usiądzie. I są to chrząszcze należące do rodziny omarlicowatych i jego polska nazwa to jest, o ile pamiętam, ścierwiec, ale tutaj się mogę mylić. No i lepiej właśnie ich nie dotykać, no bo przez sposób, w jaki żyją, to one mogą przenosić na przykład różne choroby, różne pasożyty, generalnie niefajne sprawy. I tak, często możemy je spotkać na martwej zwierzynie, na jakichś gryzoniach i tak dalej. Słuchajcie, przy okazji jeszcze kosarza znalazłem, takiego niedużego, że skubaniec się chowa. Okej, mamy cię. Dobra. No, to jest jeszcze kosarz, bardzo ładny, nieduża sztuka. To jest pajęczak, to nie jest pająk, nie jadowity, nieszkodliwy, ale fajniutka sztuka, ładne znalezisko. Ech, gdzie on jest? Gdzie on jest? O. O mygy, ale znalazłem skakuna. Yy, mam nadzieję, że on mi nie spyli, ale to jest w sumie coś, co też bardzo chciałem wam kiedyś nagrać. Słuchajcie, może nawet udałoby się go zgarnąć do yy, ujęć makro. Tylko że... O, jaki trzmiel! Ale gruby koleżka. Yy, tak, ale słuchajcie, tutaj jest skakun. Mm, o nie, skoczył, dobra, ucieka, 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 ucieka.
Dobra, jest. Skakuna do ujęć makro będzie, ale stary, nie wiem, czy ci to aparat pokaże, ale zobacz, jak on się świeci.
Wow. Dobra, nie.
Czaisz to? Ja go, ja go nagram i wypuszczę, ale to jest ten... O matko, nie pamiętam, jak one się nazywały. Lśnisie, nie lśnisie, generalnie to są skakuny, które tak, no właśnie połyskują, nie?
Okej, świecą.
Ta przecudo.
Fajnie, mega, mega spoko.
Spoko, mega fajnie, bo tutaj z tym obiektywem no i tak nic nie nagram, nie? Muszę mieć ten turbo makro. Nie myliłem się. To, co znajduje się w tej fiolce, czyli to maleństwo, które widzieliście na przebitce, jest właśnie polskim skakunem, który nosi polską nazwę lśniś, a konkretnie jest to tak zwany lśniś złocisty, czyli Heliophanus auratus. W ogóle rodzaj Heliophanus w Polsce zawiera kilka gatunków i wszystkie te skakuny mają pewną cechę, która wyróżnia je na tle innych polskich skakunów, a mianowicie są właśnie tak nawet nie tyle jaskrawo, co aż metalicznie ubarwione. I jeżeli spotkamy takiego oto lśnisia, a one występują zazwyczaj w takim środowisku, jakie widzieliście, czyli w pobliżu różnych wód stojących czy płynących, to bardzo łatwo jest je zauważyć, bo one aż błyszczą w świetle słonecznym. I to są takie małe, czarne, połyskujące punkciki, które chodzą sobie po trawach. Generalnie te pająki są dość rzadko obserwowane, prawdopodobnie przez skryty tryb życia oraz przez ich wielkość, która nie przekracza trzech do czterech milimetrów długości ciała. Natomiast jeżeli już znajdziemy takie oto cudeńko, no to możemy obserwować fantastyczny spektakl natury, gdzie właśnie taki mały pajączek, nie dość, że połyskuje się cały na złoto-zielono, to jeszcze jak spojrzymy na niego en face, to zobaczymy, że ma prześwietnie jasno-zielono nawet, czy żółto ubarwione nogogłaszczki. Koniec końców przepiękny stwór, to wydaje mi się, że w ogóle jest samica, no cudeńko, po prostu nie mogę się napatrzyć. Wracamy do lasu. Okej, mamy to, mamy tego skakuna, udało się. Pokażę wam tutaj na ujęciach super makro, jak to wygląda. Przed chwilą jeszcze jaszczurę chyba wydybałem, ale uciekła. Co? Schowała się do nory, nie zdążyłem w ogóle, bo tylko usłyszałem szelest, ale to na bank była jaszczura. I chciałem jeszcze trzmiela nagrać, ale trzmiele latają, co jest dosyć ciekawe i się nie chcą nagrać. Pokażę wam coś jeszcze. Jeżeli jesteście nad takimi jeziorami, stawami, jakkolwiek to nazwiemy, to bardzo często będziecie mogli spotkać takie niewielkie latające owady, które nazywają się żylenice. Yy, widrewniak, jeśli już. Oj, czekaj, bo mi spyliła i tam le leci. A chciałem pokazać, jak wygląda żylenica. O, jest. No. To to jest żylenica. To są takie niewielkie, yy, uskrzydlone owady, które są związane stricte bardzo z wodą. No i możemy je spotkać bardzo często właśnie nad różnymi ciekami wodnymi, nad różnymi yy, wodami stojącymi czy płynącymi. Fajne stworzonka, bardzo e, totalnie nieszkodliwe. O, i uciekła. Bartek mówi, że dziwna gąsienica, to idziemy zobaczyć dziwną gąsienicę.
O panie, ale to nie jest gąsienica, ty. To jest...
Nie mam okularów.
Aha, no tak. To nie jest gąsienica, panie kolego.
No dobra, teraz jak się ruszył, to widzę.
To jest dwuparzec jakiś. Ale fajny, bardzo ładny. No.
Co to jest?
No, to się chyba dwuparzec nazywa jakiś.
Jezu.
I się nazwa wzięła stąd, że na każdym segmencie ciała ma dwie pary odnóży.
Tu jest.
No jest.
Fajne.
Fajne. Ciekawe zwierzątko.
Plus wychodzenia z kimś, kto cokolwiek wie. To jest fakt taki, że później może opowiedzieć, co to jest. Śmieszne to. Ale dobrze, edukować się trzeba.
Śmieszne.
Nie tylko z genetyki zbożówek, ale też z rodzimych gatunków, bo mamy dużo.
Bartek wyhaczył przepiękną oleicę, nie krówkę, tylko oleicę fioletową, czyli Meloe violaceus, yy, którą trochę bezczelnie poddenerwowałem i przez to jest teraz cała pokryta tymi żółtymi kroplami, które są dla niej mega charakterystyczne i te krople zawierają kantarydynę, czyli taki silny, silną toksynę. No i jak jest jej duże stężenie, to można mieć nawet bąble na ciele, ale generalnie też nic tam mega strasznego. Ma obłędny niebieski kolor. Śmieszny robak. Jak tam poszukiwanie gadów? <laughs> Idę najszybciej jak mogę. Fajny robak. Znowu coś żeś wynalazł. A no, no to to jest ten biegaczyk, którego też wcześniej nagrywałem.
Aha, okej.
No, ale one są fajne właśnie, takie świecące.
No.
Ej, ale tutaj pszczół samotnic jest, słuchajcie, no mnóstwo. Obczajcie je. Wszystkie sobie kopią w piaseczku elegancko. No i... Ale serio, dziesiątki, w sensie wcale nie takie samotnice. Natomiast super. Wow, moi drodzy, znalazłem taki skład drewna, a na nim, e, myślę, że uda mi się to wam pokazać. Na nim, moi drodzy, jest trójka aktualnie pewnych chrząszczy, które są przepięknie czerwone. I to są chrząszcze z rodziny kuskowatych. E, konkretnie jest to tak zwana ściga purpurowa, e, czyli Peridium sanguineum. Zobaczcie, jaka to jest piękna para. Samiec na górze, samica na dole. Muszę wyciągnąć makro, bo, bo inaczej tego nie nagram. No zobaczcie, jak pięknie się ustawiły. Tutaj mamy parkę.
O, samica będzie już powoli składać jaja, zobaczcie. To jest jej pokładełko. Ale jazda. I szuka szczelin w drewnie. No mega. Jak to mówią, jednak głupi to ma zawsze szczęście. Na sam koniec pokazał nam się piękny, roczny, mały zaskroniec, którego Bartek próbuje poskromić, żeby chociaż dał się nagrać, bo skubany jest strasznie płochliwy. No czajcie, jaki bąbelek.
O mój Boże. Przepiękny roczniak. Dla porównania
No to jest jeszcze dzieciaczek, nie?
z moją ręką. No jest w odległości pewnej. Czy on jest niebezpieczny?
Super.
Absolutnie nie.
Oczywiście, że tak.
Zatrzymał się na chwilę. Udało się go gdzieś tam przytrzymać. Natomiast wracając, czujesz smród?
Tak. Czuć, no zdenerwował się. Dobrze, moi drodzy, dzisiejsza wycieczka zakończona jest połowicznym sukcesem, to znaczy ja znalazłem dużo robactwa, a Bartek znalazł jedną jaszczurkę, która jeszcze mu uciekła, więc jest wysoko. E, tak, kończymy na dzisiaj. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy chcecie więcej wycieczek, no i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!